Dzień dobry. Witam Państwa z sali rozpraw w sądzie. Sala, jak Państwo widzicie, wygląda trochę nietypowo. Trochę może jak jakaś sala widzeń, pokój widzeń w zakładzie typu Alcatraz. Te wyposażenia, które widzicie Państwo za mną, mają za zadanie chronić strony procesowe, świadków, także i publiczność przed skutkami epidemii. Pytanie oczywiście można sobie zadać, jaki cel to wszystko ma w sytuacji, kiedy ta sala jest pusta? Dla kogo w takim razie te wszystkie zabezpieczenia? Kto ma być chroniony, skoro tutaj nikogo nie ma? Jeszcze pół roku temu wszystkie sprawy odbywały się na tej sali rozpraw. Przychodziły strony procesowe, przychodziła czasem publiczność, za stołem sędziowskim siadał skład orzekający. Zapadały wyroki po przeprowadzeniu postępowania dowodowego. Jeszcze półtora roku temu. Jeszcze rok temu. Dziś już nie. Jest taka mała książeczka Konstytucja Rzeczypospolitej Polskiej. Jest w niej artykuł czterdziesty piąty, który stanowi, co następuje. Każdy ma prawo do sprawiedliwego i jawnego rozpatrzenia sprawy bez nieuzasadnionej zwłoki przez właściwy, niezależny, bezstronny, niezawisły sąd. Wyłączenie jawności rozprawy może nastąpić ze względu na moralność, bezpieczeństwo państwa, porządek publiczny oraz ze względu na ochronę życia prywatnego stron lub inny ważny interes prywatny. Wyrok ogłaszany jest publicznie. Co to jest jawność rozprawy? Czy obecny stan jest stanem właściwym, zgodnym z konstytucją? Czy właściwe jest to, że ze stronami porozumiewamy się tylko i wyłącznie zdalnie? Że co do zasady nie są przeprowadzane rozprawy? Że publiczność nie ma możliwości wzięcia udziału w rozprawie i przysłuchiwania się temu, co się dzieje przed sądem? Czy taki stan jest zgodny z przepisami Konstytucji? I jeśli Państwo chcecie się dowiedzieć, czy stan ten jest zgodny z Konstytucją Rzeczypospolitej Polskiej, jeżeli Państwo chcecie zadać szereg innych pytań i usłyszeć na te pytania odpowiedzi od naszych gości, zapraszam wszystkich Państwa na spotkanie w ramach tour de konstytucja kropka p l do Elbląga w dniu osiemnastego lipca bieżącego roku o godzinie jedenastej. Wszystkich serdecznie zapraszam.
Chcesz wolności, demokracji, by słuchano twoich racji. Chcesz głosować, decydować, silną Dziś budować.
Decydować. Budować.
Czytaj ją, czytaj ją, konstytucję.
Czytaj ją, czytaj ją.
Konstytucję.
Gdy ją łamią, naginają, depczą, szarpią, rozrywają. Ty jej bronisz, protestujesz, swym przykładem pokazujesz.
Szanuj ją, szanuj ją, konstytucję.
Szanuj ją, szanuj ją. Konstytucję.
W jej przepisach mądrość chadza.
Równowagę zaprowadza, by minister z prezydentem
Nie trudnili się przekrętem.
Kochaj ją, kochaj ją, konstytucję.
Kochaj ją,
Kochaj ją.
Konstytucję.